Posłuchaj tej historii do końca. Dolary spadające z nieba? Tak, to prawda. A dokładnie 10 tysięcy dolarów. Zrzucono z helikoptera na mieszkańców Detroit w Stanach Zjednoczonych. Była to ostatnia wola zapisana w testamencie przez zmarłego Darrella Thomasa. Akcja została przeprowadzona w obecności policji, która zabezpieczała teren i zamknęła ulicę dla bezpieczeństwa uczestników. Wydarzenie przebiegło spokojnie, bez żadnych incydentów, a mieszkańcy Detroit z entuzjazmem zbierali spadające z nieba banknoty. Był to nie tylko spektakularny gest, ale przede wszystkim wyraz troski o tych, którzy codziennie zmagają się z trudnościami. Warto tutaj przypomnieć, że w Detroit, gdzie codzienność wielu osób jest walką o przetrwanie, symboliczne dolary z nieba stały się nie tylko spełnieniem ostatniej woli zmarłego, lecz także przypomnieniem o sile solidarności i wzajemnej pomocy. Mi osobiście zaimponował ten człowiek, a jak ty to skomentujesz, napisz w komentarzu.